Co, jego kopać go?
A no, no albo go postaw na stopce i go zostaw, nie?
Osiemnastki czy szesnastki?
Zaraz popatrzymy co jak, czy paliwo dochodzi i tak dalej.
Szesnastki ja mam na full.
To zostałem, kluczyk jest.
Dobra.
Ja mam osie, osiemnastki, mam i mam <clears throat> szesnastki.
To ja od klemę śrubki zostawić tutaj wszystko?
Wrzuć do tego tam na dół.
No jeszcze na zimę jeżdżę. Do?
No i co, mamy tego K T M-ika, zobaczcie jak w środku jest brudno. Tam w środku tutaj. Taki syf, za filtrem jest taki syf. No i co, filtr wygląda tak. Totalna kapota. Tu w ogóle powinna być taka <clears throat> przykrywka, bo to jest, y, on ciągnie tymi dwoma wlotami, a ktoś zrobił taki tuning, wywalił klapkę, co jest w ogóle niedopuszczalne. Dysze są oryginalne w gaźniku, także na pewno nikt tego nie przemyślał. A najlepsze, że klient ostatnio oddał na remont do kogoś. <clears throat> Nie wiem jak ten remont jest zrobiony, ale wszędzie jest dirko, silikon. Także no nie wróży to dobrze. No ale klient kazał nam to odpalić, więc gaźnik jest wymyty w myjce ultradźwiękowej. Mamy gaźniczek. Wygląda tak. No i tutaj ssanie ze Stage sześć daliśmy, bo nie było w ogóle ssania. Passat, Passat. <laughs> Passat jakiś yy, stuningowany. Pewnie stuni-, st-, stuningowany jak ten K T M pewnie, nie?
Tuningowany jest chyba. Tuningowany.
No gumy są jeszcze niezłe tutaj w tym K T M-ie, nie jest to nigdzie spękane. Będzie lato, żeby tylko silnik nie wybuchł, nie?
Byłoby.
Bo ten silnik jest zrobiony, no tak ciężko powiedzieć jak. Dobra, trzymajcie się. Pozdrawiamy wszystkich, subskrybujcie kanał, łapki w górę. Na